Salut towarzysze, witam bardzo serdecznie. Tutaj robimy sobie ostatnią misję z gry Alien Swarm, ze mną jest Taba.
Jo.
Nie będzie żaden z was, kurwa. Jacy wy jesteście upierdliwi ludzie.
<laughs>
Kurwa, co za chamy, ja pierdolę. I po chują takie rzeczy. No kurwa, co za nieogar najgorszy. Dobra, chodź tu, chodź na boczek, wymienimy się, chodź tu, chodź na boczek.
To nie mam technika? Nie mam technika.
Szybko, szybko rzucaj amunicję, szybko, bo zauważy. Szybko naboje, rzucaj naboje, fast, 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 fast. Dobra. I biegniemy, Januszku, szybciutko, szybciutko. Żeby nas nie zauważył, musimy się postarać.
No nie spierdzielaj przede mną. Januszku techniki.
Januszku techniki. On serio? On jest kurwa głupi.
Czemu? Czemu?
Wziął postać zrobioną pod machine guna, nie?
No.
Wziął shotguna z postaci oficera. To jest tak, jakbym na techniku latał z medic gunem mniej więcej.
<laughs> Nie można, nie można. Próbowałem.
No to z builda on też nie powinien tak biegać, bo nie zrobi tym za dużo, co on wziął.
Au, no kurde jestem minimalny. Koniec plecy, koniec plecy. To ten Januszek techniki oczywiście tak nie... O, żeż ty w mordę! Węża, węża. Odbyt gąsienicy, gąsienicy. To ten Januszek potrzebuje HP, potrzebuje HP. Gdzie ty jesteś taki, ty jesteś taki? No zrób coś, no zrób jego leczę, on stoi, kurde, i nie strzela.
Всем привет.
Na którym się gada, to mu zaraz coś powiem.
T? Chyba? To nie ta gra, nie chyba.
Poczekaj, poczekaj, niech napisze, to ja mu zaraz takie rosyjskie wymowy tu zrobię, że się zsika.
Sprawdź ją w tej chwili, mogę coverować jak chcesz, jak chcesz.
Patrz, teraz zobaczymy, co zrobi. Hopnie laser, nie, nie weź, patrz gnoja, nie weźmie.
<laughs> A idzie coś do nas, idzie coś do nas.
Берите.
<laughs> Dzidzicie.
Да берите.
Jestem ciekawy, czy mi nie podpierdoli amunicji.
Ciekawe czy A to było śmieszne, jakby ci teraz pod laser podbiegł. Ciekawe, czy bym się outhealował ten, jakbym wszedł pod laser.
Ciekawe, czy bym się odhealował ten,
A wiesz, sobie cholernie kusi?
Zajebać go laserem? Zajebać go laserem?
Nie, żeby go przypalić. Ale wiem, że to było świniowate.
A, Janusz!
A! A!
Atakują nas! Taba, lecz się szybko, Januszku, bo ci zaraz pomogą.
A! A! Okej, okej.
Dobra, idźcie już pod drzwi.
Okay. Coś goni, a medyka nikt oczywiście nie osłania, nie?
No Januszku, no co to kurwa ma być? To jest latanie w chuja ewidentne. O kurwa! Ej, jeszcze go Ej, bieg po te odrzutowe buty, nie?
O nie! O nie!
Ja mu je zapierdoliłem jeszcze.
Pomocy, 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 pomocy! No,
Idiota! <laughs> Co za debil!
no kurwa chuje.
Co za głupi chuj z niego, ej.
Mediganem, mediganem.
Ja tę misję jeszcze będę sam. Nie! Halo, on mnie pogryzł.
Nikt twojego medyka nie... Nie, jaki to jest team niedobry.
No przecież cię osłaniałem.
No kurwa, dostałeś panel klikałeś. A ten kurde gościu w ogóle nic nie robił, on jeszcze kurde trafił kurde ten swoje, nie wiem co tam ma.
Wyszedł śmieszną, se nie wziął naboje. Jestem ciekawy, co on zrobi za chwilę.
Wiem, że on mnie dwa hity od niego dostałem od tego Janusza i dlatego się nie odhealowałem. On nie wiem, czy on mnie nie zabił przypadkiem. Bo ja się odhealowałem tego, bo ja miałem kleszcza na sobie, nie?
Ja się odhealowałem. Ja miałem kleszcza na sobie, nie?
Nie ma jeszcze
Zdechnie.
Wow, wow. Przypal go, przypal go, przypal go.
Tak trochę przypadkowo bym go On zdechnie za chwilę.
Ej, bo on mnie zabił chyba. Nie, bo ja ten, na mnie kleszcz skoczył z tyłu, bo on go nie zabił. Ja się leczyłem i lecieli kosmici, ja przed nimi uciekałem i za chwilę zdechłem, nie?
Ale powiedz mi jedną rzecz, co on tą postacią chce... No drzyj się medyk, bo ja ci kurwa medyka z dupy wezmę.
Trzeba mnie osłaniać, kurde, się teraz medyk.
Ale na chuj on się drze medyk. Co ja mam kurwa mu tego medyka w dupę wsadzić, czy co?
Jakby mnie osłaniał, to bym miał medyka, a nie medyka.
Ej, znajdź na internecie szybko, gdzie się używa głosowego i mu się wydrzyj na cały ryj fuck yeah.
Czekaj, opcje.
Ruskich to wkurwia.
Klawiatura.
Kurwa. Ja se jeszcze umrę, bo ten głupi chuj się nie umiał zachować. Kurwa, no i se umrę. W chuju, nie masz medyka, nie ma kurwo.
Trzeba było osłaniać.
Moje. Spierdalaj, to było moje.
<laughs>
Patrz, jaki ja jestem podzielny. Podzieliłem się z nim, nie?
O, C chyba. O, C. Jak miałem taki.
Co?
Jak ja miałem krzyknąć?
Na którym się rozmawia, poczytaj gdzieś.
Na C chyba.
Zdechnie. Już jest nieżywy. Patrz, patrz, patrz.
Suka blia,
Ej! <laughs> Zdech! Jaki rak! Nie wierzę w niego, co za rak najgorszy.
Suka blia, suka blia.
Ты тупой придурок. Че ты не полечил?
Patrz, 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 patrz. Już jest ruski w kurw.
Słyszałeś coś ode mnie? Czy nie było słychać? Taki.
Чего не полечил, а?
Na chuj, twoja mać, twoja mać, twoja mać. To nie jest to słychać taki, czy nie?
Что?
Bo tak, bo odpowiadam.
Kurwa, bo teraz ja zacząłem to zjebywać.
Wote kick Czaki, please.
<laughs> Ej, wy tego nie zrobicie.
Чего? Я тебя не понимаю вообще.
Zapytaj się go, ruskie jest. Zapytaj się go, ruskie jest, zobaczymy, co powie.
Ruskie jest? Ruskie jest? Ruskie jest?
I'm a Rus.
Patrz, patrz, on nie jest przekonany do tego, czy on jest ruskie.
Короче, я русский. Русский.
Ja pierdolę.
You understand?
To tam się pytałem się.
Patrz, patrz, teraz jest profesjonalny English, my friend. Teraz jest English.
My English is bad. My English is bad. Like Putin, like Putin.
Kurwa za... No ty głupi chuju, przestań do mnie od pleców strzelać, bo cię kurwa zaraz tak skasuję, że się kurwo...
Ты откуда?
Fuck! Fuck! Hej, wyciągnąłem ich.
Ты откуда?
Ja się pytam.
Mam pomysła, Janusz.
Co one zrobiły? Ja się radziemy, kurde. Ło. No na pewno zdążysz. Czemu on się odsunął od ciebie, kurde? Skąd ty w ogóle wziąłeś to? Weź mu jebnie elektryka, nie ma elektryka, nie?
Cicho. Módl się, żebym zdążył.
Nie zdążysz, nie zdążysz. Zajebcie go, zajebcie.
Dzień dobry, gnoju. Czas się pobawić. A patrz, patrz teraz, jak ich będę kosił. Znudziło wam się? Poumierać chcecie, wy głupie kurwy, trochę? Chodź, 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 teraz twoja kolej. Chodź, bawimy się.
No bo jeszcze jakbyś strzelił, to działko ci zajebało, nie? Pod celownik w las. Ja bym jebnął.
Z czego byś jedną?
No jakbyś na przykład wleciał za niego i by ci twoje działko zajebało.
Ej, nie denerwuj mnie, to by było najgorsze.
<laughs>
To by było niedobre.
Ты откуда, чел?
Patrz, patrz.
To tam gada? To tam gada?
Zapytaj się go, ruskie, zapytaj się go, czy ruskie jest.
Да, ты откуда?
No pytałem się go przecież.
С какого города или откуда ты?
Patrz, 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 już jest bliet. I już leci bliet.
У,
<laughs>
Uuu, czekaj, na którym się gada?
Na C, na C.
Bliet, ty tak ktoś tata jedzie, paglowałem to granata, ty haraszo bliet.
<laughs>
Co? Co jest?
чё ты меня не кинул, Жиробас?
A ble, ble. A chuj mnie to interesuje, kolego.
Не ты?
Pierdolisz po prostu, niedobrze, źle.
Чего?
O jakim on dzibie znowu pierdoli?
Nie wiem, kurde. Ruskie, kurde. Co ty robisz w ogóle teraz tym czakiem tam?
Zaraz zobaczysz, jaki ja mam pomysł cwany.
Teraz ci klacz zajebie.
A, zaraz zobaczysz, kolego, co ja tu kombinuję. Zobaczysz, jaka będzie zabawa przednia. I ein, zwei, drei, kroimy.
Поверни ее.
O kurwa! Umarłbym sobie.
Co? Czemu? Czemu?
Bo by mnie kamień zajebał.
<laughs> No to byłby wtedy świetny plan. Świetny plan.
Китайцы, блядь.
Once the warhead is in position, activate the detonation sequence. After that, you're going to need to backtrack your way up to the surface to reach your extraction zone.
Muszę kurwa uważać.
Давай, проходи, давай.
Fuck.
Dawaj, jak na Ukraina, jak na Ukraina.
O kurwa. Fuck. Że ile tego tam jest?
Ты с Украины?
Co powiedział? Co? Czy jest? Nie, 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 nie.
Pyta się ciebie, czy jesteś z Ukrainy?
No Ukraina, no.
No, no.
Ukraina, Ukraina, no.
Powiedzmy, że Czechosłowakia.
С России?
Czechosłowacja, Czechosłowacja.
Ja.
Teraz nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć.
Teraz takie kurwa, gdzie to jest? Na geografii mówili tylko, gdzie jest Rosja.
<laughs> Kurde. Ale to wiesz, to i tak lepsza wiedza niż kurde w amerykańskich szkołach.
Bliet! Bliet! Idą bliet!
Ty masz mu HP, to nie HP, to nie prawda.
Chuj, będę na długo.
Podjeżdża, podjeżdża, podjeżdża.
Co?
Nie wiem, nie wiem. Jakaś ruska piosenka, ruska piosenka.
All right, squad, the clock is ticking. You do not want to be there when that device goes off.
O ty kurwa paskudo.
Trust me,
Janusz, chyba powinienem
Wow.
remember your whole day.
stąd spierdalać, nie?
Nie, nie. Wielki czerwony licznik odliczający do zera wcale nie oznacza niebezpieczeństwa.
Janusz, spierdalamy stąd! Szybko ucieknę! Szybko, Janusz.
Janusz czas, Janusz czasu.
Kurwa, to nie tędy! Cholera.
<laughs>
Ej, czy ja sobie naokoło pobiegłem?
Tak, tak.
Kurwa, jestem gorszy niż się spodziewałem.
Dajesz Czaki, wyjeb się, wyjeb się.
Ej, abym z terakami... Kurwa, spierdalać złe gnoje ode mnie.
Za bramę, za bramę, za bramę.
Won wy głupie śmieci. Cicho, bo ja uciekam teraz chłopu.
No pagadi, pagadi.
Эй, чел, people.
Ej, kurwa, jak tu jest blokada, jak źle.
Ale nie przejdziesz, nie przejdziesz.
Halo, nie, kleszcze.
You from Latvia?
Czechosłowacja, Czechosłowacja.
Kurwa, spierdalać.
Gang, you need to be high speed, low drag on this operation.
Patrz, patrz Januszko, jak ja spierdalam.
Biegnij, biegnij, Czaki, Czaki, pierdol.
What's your language? You understand English?
Hang in there, squad.
Spierdolę im.
Biegnij, ile sił w pośladkach.
Co jest, kurwa?
Taki słaby, słaby.
Nie! Fuck ja. Nie ma wy głupie gnoje, spierdolę. Papa.
Ale ci jeszcze pomógł, kurwie.
I in 30 seconds.
Ej, i ja się mam tu...
You understand
Januszku, to będzie złe.
A przydałoby ci się teraz to działo, to?
English?
Teraz by się przydał taki Janusz interes. Dam radę. Przeżyję. Nie! Bon! Idź, głupi śmie... O kurwa.
<laughs> Mam wrażenie, że ten...
Idźcie, złe śmieci. Papa, no, do widzenia. Spierdalam. Zrobione.
Easy campaign?
Tak jest.
You understand English?
No, I'm Czechoslowakia. <laughs> Zrobione, kurwa, bogactwo.
You understand Russian?
No, only Czechoslowakia and French. <laughs>
<laughs>
Zobaczmy auto. Autorzy Valve. Dziękuję. Dziękuję, już wiem.
Kurde.
Ale tu ej, tu skinów nie ma.
No nie, jak to możliwe? Skrzynki?
Co tam było?
Skrzynki? Openingi? Openingi?
No bym zrobił opening skrzynek. Poczekaj, mam pomysł.
Co teraz robimy? Skończyliśmy? Skończyliśmy?
Dildo.
New company, давай.
A skończyliśmy, skończyliśmy.
Jakie kompanie, o czym on kurwa pierdoli, a idę...
To będzie nowa kompania. Nowa kompania. Co robili?
Nie, nie nowa kompania, ja idę w chuj.
Давай new company, давай.
Salut towarzysze, ja sobie idę już, bo skończyłem tę kampanię, może coś jeszcze nagram z Alien Swarma za jakiś czas.
But jest da, but jest słońce, słońce.
Trzymaj to się wszyscy, salut.
Jest.